Cześć kochani, witajcie bardzo cieplutko w kolejnym filmiku, korzystając z chwilki czasu, jaki jeszcze mi został do mojego wyjścia. Dzisiaj mamy oczywiście walentynki, niedzielę walentynkową. I ja z moim mężem, słuchajcie, nie obchodziliśmy nigdy, ale w tym roku ja zaproponowałam mu wyjście, a on uraczył mnie różami i pysznym śniadankiem, <laughs> także wychodzimy tak we dwójkę. Słuchajcie kochani, mam tutaj, ten filmik w ogóle będzie o kosmetykach, o nowościach kosmetycznych i co niektóre z nich przeplatały się w moich vlogach, chyba nawet w, w dwóch vlogach przeplatały się kosmetyki, że je kupiłam w, w ostatnich ulubieńcach. Pokazałam Wam bubla, który również jest moją, moją nowością kosmetyczną. Ale teraz postanowiłam nagrać taki filmik zbiorczy, dlatego że wszystkie produkty, które tutaj mam, używałam. Mam już takie wstępne zdanie, zobaczymy, jak się sprawdzą na dłuższą metę. Także kochani, zapraszam Was do oglądania. Zacznę może od tych takich najstarszych produktów. To będzie podkład. Podkład z L'Oreala True Match w tej now, w nowszej wersji. Ja kiedyś miałam tą starszą, ale w bardzo jasnym odcieniu i używałam go tylko do rozjaśniania jakichś innych ciem-, za ciemnych podkładów. Słuchajcie, mój ten True Match jest, w jakim on jest tutaj kolorku? cztery N Beige. I powiem Wam, że on jest idealny dla mnie i bardzo, bardzo go lubię. Bardzo często używam do pracy. Bardzo fajnie się utrzymuje. Naprawdę yy, słyszałam, oglądałam filmiki i tam yy, jak dziewczyny używały tego yy, podkładu. Ja podkład sama kupiłam. Yy, to w komen-, ja często czytam sobie komentarze, yy, to bardzo dużo było negatywnych opinii na temat tego podkładu, natomiast u mnie on się spisuje bardzo, bardzo dobrze i ładnie wygląda. Także to jest taki chyba mój najstarszy zakup. Przejdźmy teraz do zakupów kolejnych, jakie wtedy poczyniłam. I tu, i tam kup-, i wtedy kupiłam sobie Clinique'a. Wybierałam się do drogerii Ici Paris, kupiłam dwa produkty, trzeci za chwileczkę Wam pokażę, który już prawdopodobnie, jeżeli oglądacie moje filmy, znacie. I zobaczcie, kupiłam, znaczy już jakie zużycie jest, dlatego mogę się co nieco wypowiedzieć. Tutaj mam Clinique Clarifying Lotion Clarifant <laughs> trzy, czyli to jest ten trzeci krok Clinique'a, to jest tonik, tonik do cery mieszanej tłustej. Słuchajcie, tonik um, oczywiście ma skład bardzo chemiczny, jest y, przez wiele y, osób lubiany. Y, tak za bardzo się nad nim nie rozkminiałam na YouTubie czy tam na blogach. Y, Ale widziałam w kilku tam ulubieńcach u dziewczyn, które oglądam, że one go bardzo polecają i postanowiłam kupić, dlatego że też mam cerę mieszaną w kierunku tłustej. E, powiem Wam, że tonik mnie niczym tak naprawdę nie zachwycił. On mi ani nic tam nie złuszcza, dlatego że ja złuszczam sobie kwasami cerę. Śmierdzi, nie, to jest, to jest nie do opisania, jak on śmierdzi alkoholem. Jak nakładam na twarz, e, oczy wtedy wiecie, jak ten alkohol, alkohol tam paruje. Ja oczywiście nie nakładam sobie pod oczy, ale jak to tam zaczyna wszystko parować, e, to, <laughs> to tak jakbym miała oczy podrażnione, tak wiecie, trochę mnie jakby zaczynają łzawić. E, nie robi nic złego, dobrze oczyszcza, ale też nie pozostawia cery jakiejś nawilżonej, e, co bardzo lubię w co niektórych tonikach, które używam. Ale nie jest to jakiś bubel i nie żałuję wydanych pieniędzy. Skończę, skończę, ale nie wiem, czy do niego na, na następny raz powrócę. Zobaczymy, to go tutaj odłożę. I kolejnym produktem z Clinique'a jest to Take Day, um, Day, tak, Take Day Off, czyli takie, taki balsam do usuwania makijażu. Słuchajcie, ja już go też y, dosyć sporo zużyłam i powiem Wam, że produkt jest dobry, aczkolwiek do ym, usuwania makijażu oczu moim zdaniem jest za ciężki. Usuwa nie gorzej niż y, olejek y, jojoba, który zawsze używam, a ten zostawia jednak powłokę na powiekach, natomiast jojoba absolutnie mi tego nie robi, uwielbiam go po prostu. Zresztą kupiłam nową butelkę, zaraz zobaczycie. Ten produkt nie jest zły, on bardzo fajnie się sprawdza ze szczoteczką Foreo Luna, którą używam zawsze do oczyszczania twarzy. Ja ym, powiem Wam szczerze, że nie zakupię tego produktu ponownie, dlatego że nie, nie zachwycił mnie po prostu. Nie jest zły, ale też mnie nie zachwycił. Yy, I cera po nim, yy, ja wiem, czy ona jest bardziej jakaś nawilżona, jakaś taka mięciutka. Powiem Wam, że yy, pokażę Wam jeden produkt, po którym naprawdę <laughs> cera jest taka mięciutka. I to samo mam na przykład po używaniu kosmetyków yy, z Foreo, tych oczyszczaczy. Naprawdę, naprawdę czuję różnicę. A ten, no, dobrze się sprawdza, też nie żałuję wydanych pieniędzy i na pewno go wykorzystam. On mi przypomina troszeczkę olej kokosowy, aczkolwiek ma taką gęstszą konsystencję, jak rozprowadzamy się. Też zamiera, zamienia w taki płynny, powiedzmy, olejek, ale jednak jest gęstszy niż olej kokosowy. O! A olej kokosowy też bardzo lubię, chociaż już nie używam go do demakijażu, bo używam jojobę. I wtedy jak byłam w, w drogerii Ici Paris, kupiłam sobie krem pod oczy Estée Lauder Revitalizing Supreme Global Anti-Aging Eye Balm. Słuchajcie, ja już opowiadałam o nim, odsyłam do, Was do mojego filmiku o ulubieńcach stycznia. Tam opowiadałam o tym produkcie, że to jest dla mnie po prostu bubel, nic nie robi, bardzo piecze mnie pod oczami i e, odstawiłam go, dlatego że Nie, no nie sprawdza się u mnie, nie chcę się dalej męczyć i żałuję, tutaj w tym wypadku żałuję wydanych pieniędzy, ale wiem, że pisałyście mi, że u niektórych się dobrze sprawdza, a u niektórych faktycznie bardzo źle. Także ten powędruje do kogoś, szkoda mi go wyrzucić, bo on jest naprawdę, jeszcze jest jego tutaj dużo w środku. Um, szkoda, szkoda mi go wyrzucić, może komuś innemu się sprawdzi. Um, za to kupiłam sobie krem, z którego jestem bardzo, bardzo zadowolona i którego tak od razu w ciemno bardzo polecam, szczególnie dla osób z cerą dojrzałą, tak jak moja. I to jest krem pod oczy, który zakupiłam niedawno, to jest Shiseido Benefiance Wrinkle Resist, Resist dwadzieścia cztery godziny. Powiem Wam, że to jest niesamowicie pięknie nawilżający krem. Ja go używam rano i wieczorem. Wieczorem nakładam ociupinkę więcej. Zresztą wieczorem dodaję jeszcze sobie retinolu, często nakładam sobie jakiś serum, po prostu ta pielęgnacja jest bardziej taka bogatsza. Oczywiście staram się nie, nie przeciążać tych, tej strefy pod oczami, ale jednak używam więcej, na dzień używam mniej i pięknie się wchłania, pozostawia cerę pulchną, zmarszczki, one nie znikają, ale są mniej widoczne, przez to, że ta cera jest taka pięknie nawilżona i do tego korektory też na tym się bardzo fajnie trzymają. Naprawdę, no dla mnie to jest po prostu bardzo, bardzo, do, bardzo dobry krem. Do tego jest dołączona taka szpatułka, żebyśmy nie grzebały paluchami w kremie, także to też jest plus, że takie coś dołączają, chociaż wiecie, najlepiej mieć takie opakowania typu z pompką airless, żeby wszystko, cały produkt się wydobywał do góry i żebyśmy nie musiały tam wkładać swoich palców. Także ten krem z Shiseido naprawdę bardzo, bardzo polecam. Kochani, przejdźmy teraz do olejków, które, może tak, nie olejków, ale produktów z de tuinen. Niech ja sobie tutaj troszeczkę poukładam, żeby nie pomylić. Jak już wspominałam, kupiłam sobie kolejną buteleczkę, butelkę, to jest dwieście mililitrów czystego oleju jojoba, jojoba, <laughs> jojoba. Słuchajcie, de tuinen, czyli Holland and Barrett, to jest, to, to jest ten, ten sam sklep. Zresztą teraz będą zmieniać nazwę, bo nie wiem, czy tutaj już tutaj, nie, nie, jeszcze tutaj nie ma, ale mm, będą zmieniać. To, to jest po prostu ten sam sklep. Um, Tutaj kupiłam na przykład olejek sobie z awokado, który kiedyś miałam i ja go stosuję do nawilżenia ciała, włosów, e, raczej nie do twarzy, bo on dla mnie jest troszeczkę za ciężki.
Ale o, o co mi chodzi? O to chodzi, że De Tuinen ma też w swoim asortymencie olej y, jojoba w takiej buteleczce, czyli ich marki, ale tam jest domieszka, domieszka jeszcze jakichś innych rzeczy y, i z tego względu on nie jest czysty. Z tej marki tutaj, co to jest za marka, wiecie co, ja nie wiem, czy tutaj się doczytam. To jest, to jest też właśnie Holland and Barrett, De Tuinen. To jest też ich marka, natomiast tu siedzi czysty olej um, jojoba, tam nie ma żadnych, tutaj nie ma żadnych domieszek. E, tak, także naprawdę to jest moja trzecia teraz butelka. Uwielbiam ten olej i będę dalej kupować. On kosztuje około dwadzieścia euro, dziewiętnaście czy osiemnaście, ale chyba jakieś też promocje były, nie pamiętam. E, także mam w zapasie, bo mój już mi się prawie kończy. I tutaj kupiłam sobie olej z awokado, to jest czysty olej z awokado i olej z pestek moreli. E, to jest też czysty olejek. Ten właśnie olej jest lżejszy od tego awokado i ym, dużo lepiej się dogaduje z moją cerą. Naprawdę on jest, ten jest naprawdę taki gęsty, a ten jest lżejszy, szybciej się wchłania i ja go dodaję sobie do przed maseczkami albo do maseczek, albo nieraz ym, zmywałam też makijaż, wolę jednak jojobę, ym, czyli <laughs> olej jojoba. Powiedzcie mi, jak się w końcu mówi, bo każdy mówi inaczej. Um, ale też fajne, fajne olejki. Kochani, później było zamówienie, aha, nie, przepraszam bardzo, jeszcze w De Tuinen kupiłam sobie krem silnie nawilżający z witaminą, z witaminą E i to jest, z, od kogo to jest? Od doktor Organic, to jest bardzo naturalny krem, bardzo silnie nawilżający, właśnie nie natłuszczający, ale nawilżający. Ja go stosowałam już kilkakrotnie na noc, dodawałam do tego retinolu, świetnie się sprawdził, przepięknie nawilżył cerę, cera była gładziutka rano, e, także e, bardzo fajny, taki silnie nawilżający krem. To jest przyzna-, krem przeznaczony do cery suchej, u mnie natomiast równie dobrze się sprawdził, bardzo, bardzo fajnie nawilżył i nic złego poza tym mi nie zrobił. E, przejdźmy teraz do zamówienia z Maka, bo ja tutaj się zaraz e, pogubię. Już przechodzimy prawie do końca, kochani, tak? Strasznie dużo tego nie ma. Otóż, jak wiecie, z ostatniego em, makijażu i pogadu, i pogaduch, czyli takiej serii, którą robię od czasu do czasu właśnie e, i używam tam różnych nowości, e, nie wiem, chcę sprawdzić jakieś właśnie produkty, czy wy mnie pytacie e, o jakieś produkty, wtedy go, je pokazuję w filmiku. E, I właśnie zamówienie Maka to była szczoteczka, szczoteczka Oval sześć, O sześć, taka jak teraz dużo jest wypuszczanych, zresztą Hania z kanału Digital Girl też wypuściła takie szczoteczki, które muszę koniecznie też mieć, one są większe. Z tej jestem niesamowicie zadowolona, daje przepiękne, naturalne krycie, podkłady, jakby, no, jakby ona wmasowała te podkłady w cerę. Krycie jest wtedy lżejsze, ale naprawdę tak na co dzień prześlicznie wygląda.
Prawie chyba każdy podkład dobrze wygląda nakładany tą szczoteczką, ale fakt faktem krycie jest wtedy mniej, mniejsze. Przynajmniej tak w moim odczuciu jest. Jest w moim odczuciu. <laughs> I kupiłam sobie jeszcze kredkę. Kredkę do brwi, to jest również kredka z Maka w odcieniu Lingerie. Powiem Wam, że kredka jest fajna, ona jest wysuwana, tutaj trzeba tak obkręcić, ona się wysunie, ale ja teraz tego nie zrobię, dlatego że jak wysunę za dużo, to wtedy nie mogę jej z powrotem włożyć. Jej nie można, wiecie, nie można sobie z powrotem kręcić, żeby ona się schowała i też wcisnąć nie da rady. Co mnie tutaj troszeczkę denerwuje właśnie w tej kredce, dlatego że nie mogę jej mocno wykręcić, to mam tutaj praktycznie taki tępy, zaokrągloną tą kredeczkę, ten rysik, tak? I wtedy nie mogę sobie fajnie zrobić takich naprawdę prostych linii, jakie chcę zrobić, takie cieniutkie linie, ale bardzo ładny, kolor jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Ostatnio też użyłam w makijażu i pogaduchach. Um, używam jej, ale właśnie to mnie denerwuje, że nie mogę jej e, wykręcić i wkręcić, ale za to kolor właśnie jest świetny. Ona kosztowała ta, szczot-, ta szczoteczka, szczoteczka czterdzieści cztery euro, pamiętam, a ta szesnaście chyba pięćdziesiąt. Kredka do brwi. W ogóle fajnie się utrzymuje, fajnie mi się sprawdza dalej, także, em, także tak. E, kochani, następnym zamówieniem było, zakupiłam podkład, który ostatnio pole-, polecała, używała w swoim tutorialu Nikkie Tutorials i to jest podkład, który ja już wcześniej widziałam na kanałach. E, on się nazywa E X jeden <laughs> i ja mam go w odcieniu dwieście. To jest podkład, który ma oczywiście pompkę, tak, ładne opakowanie, pompkę. Ile tutaj mililitrów? trzydzieści mililitrów. To jest podkład, który ma żółte pod-, podtony. Ja zamówiłam sobie za ciemny. Ja myślałam, ja patrzyłam, porównywałam sobie z vlogerkami, które pokazywały ten podkład, które myślałam, że mają podobną karnację do mojej, bo nieraz kupowałam według tam ich, tak, opisu pod spodem kupowałam produkty i świetnie się u mnie sprawdzały, świetnie, świetny kolor był dobrany, natomiast ten jest dużo za ciemny, ale ja go dzisiaj, zresztą zobaczycie ten tutorial, no tutorial, get ready with me. Zobaczycie, że mieszałam sobie go z Clarinsem i super mi się one dwa sprawdziły. Podkład kosztował chyba jakieś szesnaście pięćdziesiąt czy szesnaście dziewięćdziesiąt pięć na stronie Look Fantastic go zamawiałam. I wtedy zamówiłam sobie jeszcze um, Concealer z Rimmela Wake Me Up Concealer. Ja mam go w odcieniu, wiecie co, szukałam od... Aha, mam zero dziesięć Ivory. Naprawdę dzisiaj też go używam. On nie jest aż taki bardzo, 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 bardzo jasny, także takim bladziochom się nie sprawdzi, to by musiały sobie wziąć e, e, chyba porcelain tam jest, czy jakiś jeszcze jaśniejszy. Ten przepięknie rozświetla, naprawdę bardzo ładnie wygląda pod oczami. E, no moim zdaniem super concealer, tak jak na, na drugie wrażenie teraz, teraz go nakładałam drugi raz. E, bardzo, bardzo mi się, e, mi się podoba. Serio, nie spodziewałam się, ja kiedyś e, bardzo lubiłam podkład Rimmel Wake Me Up, a później e, poznałam inne produkty. Ja powiem Wam, że zanim nagrywałam, to używałam tylko Wake Me Up, <laughs> bez pudru, <laughs> na cerę tłustą, także sobie wyobraźcie, jak ja wyglądałam. Natomiast concealer naprawdę, naprawdę jest bardzo fajny. Moi drodzy, ostatnimi produktami będą to produkty, które przysłano mi do testów z Nowego Jorku. Jest to marka Charlotte Lacroix. Ja już Wam pokazywałam w moim ostatnim vlogu. To jest typ współpracy. Przysyłam Ci produkty, nagraj filmik, powiedz, co o nich myślisz i, i to wszystko. Nie ma żadnych, y, żadnych innych, y, słuchajcie, dodatkowych umów, jeżeli chodzi o, o dofinansowanie, czy żebym powiedziała pozytywne rzeczy. Absolutnie takich w ogóle propozycji nie przyjmuję, także to mnie w ogóle nie interesuje. Także tutaj dostałam w pięknym pudełku z siankiem, dostałam produkt Rapid Lift właśnie z tej marki Charlotte Lacroix i to jest, do, to jest produkt bardzo dziwny do każdego rodzaju cery i on ma za zadanie nam wygładzić cerę, czyli nakładamy produkt wklepującymi ruchami pod oczy, tam gdzie mamy zmarszczki, na czoło. Jak ktoś ma tutaj właśnie bruzdy, to tutaj. I produkt ma nam e, automatycznie wygładzić tą cerę. On jest w formie takiego żelokremu i słuchajcie, jak nałożymy na czystą cerę, bo taka, tak trzeba go też używać, to lifting jest niesamowity. Ja go porównuję do jakiegoś kleju, słuchajcie, gdzie jak, nie wiem, naciągniemy sobie, zakleimy i tak będzie stało. To jest bardzo dziwne uczucie, ale faktycznie liftinguje jak nie wiem co. Dla mnie troszeczkę taki, ja się dziwnie czułam, bo tak, tak postawiłam <laughs> się, słuchajcie. Także się dziwnie czułam, ale muszę go troszeczkę popróbować z innymi produktami. Na, pod, razem, nie wiem, nie wiem jak, dlatego, że jak nałożę go solo, to produkty kolorowe, które nakładam, wyglądają tragicznie, ale ja, ja Wam to pokażę w filmiku, kiedy będę nagrywać kiedy będę nagrywać właśnie filmik o tym, o tych produktach. Mam nadzieję, że do tej pory odkryję inne możliwości, inne jakby kombinacje, które będę mogła sto- stosować z tym tutaj żelem. Także zobaczymy. Jestem ciekawa, to są produkty naprawdę drogie. To chyba kosztowało, nie wiem, ze dwieście dolarów. Moim zdaniem to jest normalnie bardzo, bardzo, bardzo dużo. No ale jeżeli miałoby działać i robić nam faktycznie taki lifting, face lifting, to fajnie by było coś takiego mieć. Następnie dostałam również w przepięknym pudełku. Oczywiście też ta marka Charlotte Lacroix i to jest Gently Cleanser do każdego rodzaju cery. On mi się troszeczkę wylał w opakowaniu chyba podczas transportu, ale ja go też już trzy czy cztery razy używałam, czy chyba trzy razy. I powiem Wam, że to niesamowicie zostawia właśnie mięciutką cerę, jak już sobie zmywam ostatnią warstwę makijażu, czyli pierwszą zmywam sobie olejami, tam płuczę, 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 a później już na koniec ze szczoteczką, mówię Wam, bajka, jak później sobie to zmyję chusteczką delikatnie, to cera jest tak mięciuśka, tak naprawdę świetny produkt. Także ten przypadł mi od razu do gustu. I słuchajcie, los chciał, że przysłali mi kolejną szczoteczkę. Tym razem to nie jest szczoteczka Foreo Luna, to jest szczoteczka Charlotte Lacroix i to jest taki szczoteczka do oczyszczenia twarzy. Działa na tej samej zasadzie co szczoteczka z Foreo. Aczkolwiek jest różnica. Nie jest różnica w wyglądzie mojej cery, czy że cera mi się polepszyła, ale jest różnica w odczuciu używania dwóch szczoteczek. I jak będę nagrywać filmik em, z tymi produktami, to porównam Wam, powiem Wam, jaka jest ta różnica, co ja czuję i może po jakimś czasie zobaczę też różnicę w, w stanie mojej cery. Zobaczymy. Naprawdę jest różnica, inaczej bym tego Wam nie powiedziała. Powiedziałabym po prostu, że to jest to samo, także nawet nie będę się rozkminiać nad tą szczoteczką, ale nie jest to samo. E, także kochani, e, to były wszystkie moje takie nowości e, kosmetyczne. Ja wiem, że tego jest dużo, że to się pojawia często, ja to wszystko używam, bardzo wiele produktów zużywam, co widać po moich projektach Denko. Zresztą no, musicie zerkać na te projekty Denko, one są bardzo tak e, omijane szerokim łukiem, ale to są naprawdę bardzo, bardzo fajne filmiki. Także zapraszam Was do, do takich filmików. E, Kochani, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście walcie śmiało. Patrzę, czy mi się tutaj nic nie włączyło, bo bym bez sensu, wiecie, na darmo gadała. Jeżeli macie pytania, jeżeli chodzi o te produkty, jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tych produktów, to oczywiście piszcie, ja Wam odpowiem. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, jak będziecie oglądać ten filmik, że walentynki mieliście cudowne, udane, słodkie i tak dalej. Ja nie wiem, ja im starsza jestem, tym <laughs> głupsza i mi się miłości chce i romantyzmu. Także E, także lecimy z mężem na e, naszą romantyczną kolację. Do zobaczenia, kochani, pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.